Projekt Północ dwa, dwa tysiące dwadzieścia pięć. Projekt ten ma na celu odwiedzenie miejsc spoczynku naszych żołnierzy, którzy znaleźli swój wieczysty spokój na dalekiej północy Szkocji. Jest to nasza druga wyprawa w ten odległy, a zarazem piękny, fascynujący zakątek Szkocji. Nasz skromny cel to zapalenie symbolicznego znicza, uporządkowanie miejsca oraz krótka modlitwa o ich pamięć, cześć ich pamięci. Zapraszamy na wideo relacje z naszej wyprawy. Polski Klub Historyczny i Orzeł Biały on Tour.
The world was on fire, no one could save me but you. It's strange what desire make foolish people do. I never dreamed.
W drugi weekend lutego razem z innymi członkami klubu, ponownie w ramach projektu Północ, udaliśmy się na daleką północ Szkocji. Po ponad ośmiu godzinach podróży pociągami i przejechaniu prawie trzysta mil, dojechaliśmy do pierwszego celu naszej wyprawy, czyli miasteczka Thurso. W miasteczku tym znajduje się grób szeregowego Edwarda Jabłonki, w chwili śmierci jedynie dwudziestolatka ze Świętochłowic.
Kolejnym celem naszej podróży jest miasteczko Wick, również położone w Caithness. W południowej części miasteczka na lokalnym cmentarzu znajdują się trzy groby naszych żołnierzy. Są to szeregowy Stanisława Babisz, urodzony w Nowogrodku żołnierz z Ośrodka Zaopatrzenia Wojska jeden Dywizji Pancernej, kanonier Józef Bujnowski, urodzony w Suzwiliszki w okręgu Wołoszyn z dziewiątego Pułku Artylerii Ciężkiej, plutonowy Józef Wojciechowski, urodzony w Skarżysko-Kamiennej z trzynastego Pułku Artylerii Ciężkiej. Wick, Szkocja, luty dwa tysiące dwudziesty piąty.
Thank you for watching. Subscribe, like, see you.